Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam Was na specjalny materiał, bo podczas nagrywania katowickiej Średnicy natrafiłem na pożar obok stacji kolejowej Katowice. Pożar objął podkłady drewniane, które w tym miejscu były składowane, a na samej budowie nie było żadnych pracowników z budowy. Na miejscu pracują oczywiście zastępy Straży Pożarnej i możemy zobaczyć faktycznie ich tutaj w akcji, jak cały pożar próbują ogarnąć. Co prawda pożar w tym miejscu jest już od ładnych kilku godzin, jak widzimy cały czas to się wszystko pali, więc śmiem stwierdzić, że jeszcze przez kilka godzin w tym miejscu będzie faktycznie niebezpiecznie. Sam teren znajduje się w przestrzeni odciętej dla gapiów i dla pieszych, no bo to jest po prostu środek terenu kolejowego, który jest odcięty właściwie od każdej strony liniami kolejowymi, na których jeżdżą cały czas pociągi. Co nie zmienia faktu, że oczywiście tam nie podchodzimy, nie zbliżamy się, sam również w trakcie nagrywania tych ujęć jestem daleko, bo to jest dziewięciokrotny zoom, więc dronem byłem niedaleko samej stacji kolejowej Katowice. A filmy z katowickiej Średnicy w formie przelotu zobaczycie we wtorek albo, no chyba we wtorek, z tego co pamiętam, jeżeli chodzi o zaplanowany materiał. Natomiast kolejny materiał już takie pełne, jeżeli chodzi o wszystkie stacje, jeżeli chodzi o Katowice, Piotrowice, Katowice, główną stację, Zawodzie, Szopienice Południowe, Sosnowiec czy Będzin, to wszystko zobaczycie już w sierpniu, ale ujęcia będą właśnie z końca tego miesiąca i trochę się tutaj pozmieniało na tej budowie. Tymczasem do zobaczenia ponownie w Katowicach, ale już bez pożarów, tylko na budowie kolejowej. Cześć!